Chciałbym powiedzieć, jak miło was znowu zobaczyć, ale to trochę tak <laughs> nie jest. Niestety jest to jednostronne, ale mamy nadzieję, że wy się cieszycie, że nas znowu widzicie. A dzisiaj też będzie trochę właśnie na temat tego, gdzie kierujemy nasz wzrok. Cały czas jesteśmy w historii z Księgi Rodzaju z rozdziału 19, która mówi o zniszczeniu Sodomy i Gomory.
I ucieczce Lota.
Czytajmy. I ucieczce Lota. Czytajmy te wersety.
Od 17 wersetu czytam. Za miastem jeden z aniołów przynaglił. Teraz ratuj życie. Nie oglądaj się za siebie, nie zatrzymuj się, dopóki nie opuścisz tego okręgu. Uchodź w góry, abyś nie zginął. Ale Lot zaczął prosić: Panie, no nie dam rady. Tak więc, tak widzę, że okazujesz przychylność swemu słudze, wyświadczyłeś mi wielką łaskę, chcesz mnie zachować przy życiu, ale ja nie zdołam uciec w góry. Wcześniej dopadnie mnie nieszczęście i umrę. Widzisz to miasto w pobliżu? Tam ucieknę. Jest niewielkie, tam się schronię. Małe, prawda? Tam ocalę swe życie. Dobrze, usłyszał Lot. I w tej sprawie okażę ci względy. Nie zniszczę tego miasta, które mi wskazałeś. Pośpiesz się, schroń się tam, bo nie mogę nic zrobić, dopóki tam nie wejdziesz. Właśnie dlatego nazwa tego miasta brzmi Soar. Kiedy wschodziło słońce, Lot wchodził do Soaru. Wtedy Pan spuścił na Sodomę i Gomorę deszcz siarki i ognia. Spadł on od Pana, prosto z nieba. Zniszczył on te miasta, zniszczył cały okrąg, wszystkich mieszkańców tych miast, nawet zieleń na polach. A żona Lota obejrzała się za siebie i stała się słupem soli.
No właśnie, ostatnio mówiliśmy sobie o ociąganiu się samego Lota. Nie wiemy, jakie postawy miały jego córki. Czytaliśmy również o tym, że zięciowie w ogóle nie chcieli jakby wychodzić z Sodomy, bo traktowali to jak jakiś żart, prank. Natomiast tak może od końca pozwolę sobie tutaj zacząć tego fragmentu. Żona Lota obejrzała się, stała się słupem soli. To jest niesamowite. My nie mamy tego tak jakby rozpisanego tutaj, nie? Ale w sensie jej motywacji, co było w jej sercu, ale gdzieś możemy to, wydaje się, wyczytać między wierszami, że ona była po prostu tak związana z tą Sodomą, nie? Tak związana była z tym wszystkim, co tam miała, że no, nie wyobrażała sobie, żeby żeby to stracić jakby, nie? To jest, no właśnie, było jej żal. Tak się też zastanawiam, nie wiemy skąd Lot wziął swoją żonę, bo ona może była mieszkanką czy rodowitą sodomitką, ale no właśnie, można zobaczyć, że była bardzo związana z tym, co właśnie było pochłaniane przez ogień.
Że fizycznie wyszła z tego miasta przy przynagleniach właśnie posłańców nieba, ale sercem nie opuściła tego miejsca.
Aha.
Nie pogodziła się z tym, że miałaby je stracić.
No właśnie. I też sobie tak myślę, wiesz, że to było tylko jedno spojrzenie. To było tylko jedno spojrzenie, ale to jedno spojrzenie sprawiło, że no, ją również dosięgnął Boży Sąd, nie? I stała się słupem soli. I generalnie myślę, że powinniśmy uważać, gdzie kierujemy nasze oczy. Biblia zachęca nas, jest taki jeden z ulubionych fragmentów w Piśmie Świętym, fragment z listu do Hebrajczyków z 12 rozdziału, gdzie tam jest mowa o tym, że mamy właśnie patrzeć na Jezusa, nie patrzeć na Jezusa. Są takie sceny, gdzieś tam widziałem w internecie, że ktoś na przykład idzie po chodniku i patrzy w telefon, nie? Patrzy w telefon i wpada na przykład na tory pociągu, nie? Albo wchodzi gdzieś na jakąś przeszkodę, nie? Albo ktoś jedzie samochodem i tylko na chwilę spojrzy na telefon i nagle jakiś wypadek, nie? Więc czasami jedna chwila, jedno spojrzenie w niewłaściwą stronę przez ułamek sekundy i może być to dla nas tragiczne, nie? Dlatego Biblia też uczy nas, żebyśmy te nasze oczy, czy fizyczne, czy duchowe, kierowali we właściwą stronę.
Patrząc na Lota, nie wiem, czy to była kwestia jego kondycji, która w mieście mu strasznie podupadła, <laughs> ale kiedy usłyszał właśnie od aniołów, że zmierzaj w stronę gór, mówi, no nie dam rady, nie dam rady, nie zdążę uciec. I możliwe, że to były jakieś przeszkody fizyczne, ale wydaje się, że przede wszystkim to były w takim obliczu pomocy i specjalnego działania Boga Lot nie ufał, że zdąży, że jakoś mu pomogą, pociągną, tylko oceniał swoje siły.
Aha.
To jest ciekawe, że Lot ostatecznie został wyciągnięty, uratowany, ale widzimy, że nie miał wielkiej wiary. Nie był tu bohaterem wielkiej wiary.
Aha.
To jest dla mnie też ciekawe, że my uczymy się wiary.
Aha.
My rozwijamy tą wiarę, my uczymy się tego zaufania, tej współpracy do Boga.
A u żony widać w ogóle tego nie było.
Aha.
Ona jedyne, o czym najprawdopodobniej myślała, to o tym, co zostawia, nie o tym, gdzie ucieka. I Lot tutaj, ucząc się wiary, przeżył, chociaż nie jest tutaj bohaterem.
Aha. Ale to jest ciekawe, co mówisz, nie? Bo sobie mówię, z jednej strony człowiek powinien mieć taką ulgę, taką radość, nie? O, zostałem uratowany, nie? Zostałem uratowany. Natomiast trudno to zobaczyć w tych ich reakcjach. U żony Lota to już w ogóle, nie? No, ale nawet u samego Lota też jakby ciężko nieraz dostrzec tą wdzięczność, nie? Że fajnie, że chociaż zostałem uratowany, nie?
Ciekawe jest w ogóle myślenie Lota, bo on kiedy ucieka i mówi nie zdążę, to mówi: Panie, no tu wielką łaskę mi wyświadczyłeś, ale tutaj oto jest takie małe miasto, no takie nic nieznaczące. Soar, które z hebrajskiego oznacza błahostkę, rzecz mało znaczącą, właśnie mówi, do tego miasta spróbuję uciec. Ciekawym jest, jaka to łaska, że ze względu na Lota Bóg ocalił całe miasto. Ze względu na jego jakąś niewiarę, brak zaufania, że da radę, nie? Zostało ocalone. Wracamy tu z powrotem do tego wniosku, który kilka odcinków temu poruszaliśmy, że ze względu na Lota zostało ocalone miasto. Ja myślę, że gdyby to miasto rozumiało tą narrację, to powinno wyjść na spotkanie Lota i powiedzieć: dziękujemy ci bardzo, ale nie wiem, czy ono okazało się tak wdzięczne.
Całować go po stopach. <laughs> Wiesz, dla mnie to też jest w ogóle ciekawe, że chociaż Lotowi udało się uciec, dotarł tam do Soaru, to w wersecie 30, nie, mamy tą wzmiankę, że długo tam nie zabawił, że ostatecznie wyniósł się w góry tam, gdzie aniołowie mu kazali. Widocznie w Soarze zobaczył podobne postępowanie, podobne zachowanie jak właśnie tam.
No miało być to miasto zniszczone, więc było też niegodziwe.
No właśnie, nie? I czytamy, że bał się bowiem mieszkać w Soarze, bał się zamieszkać w Soarze, nie? Zamieszkał więc w jaskini on i dwie jego córki.
Najprawdopodobniej Lot zrozumiał, że na co tu inwestować znowu swój czas, pieniądze, rozwijać dom, biznes i tak dalej, jak za niedługo znowu i to <laughs> miejsce może być spalone, więc poszedł.
Aha. I tutaj widać, że już mu się trochę perspektywa właśnie zmieniła, nie? Że wcześniej on tylko, kiedy Abraham dał mu do wyboru, gdzie tam może sobie wybrać, no to raczej myślał, okej, gdzie tutaj żyźniejsze tereny, gdzie tutaj będzie większy komfort i nie myślał tak bardzo o takiej moralności, o wpływie, o duchowej rzeczywistości, nie? Tutaj można po tych doświadczeniach z Sodomu można zobaczyć, że on już ma nieco inne spojrzenie, nie? Inną optykę, że już raczej właśnie widzi też duchowe zagrożenie, nie? Widzi duchowe zagrożenie.
No właśnie, a czy ty, przyjacielu, przyjaciółko, dostrzegasz duchowe zagrożenie, które być może wokół ciebie jest? Czasami nie mamy wpływu na to, gdzie mieszkamy, nie mamy wpływu na to, w jakie jest miejsce naszej pracy. Czasami po prostu jesteśmy w pewnych miejscach, no, tak uwięzieni, nie? Przez jakieś okoliczności życia. Wierzę, że Bóg naprawdę jest dla nas łaskawy wtedy, tak? Że On nas wtedy jakoś zachowuje, podtrzymuje, daje siły. Ale kiedy mamy na to wpływ, być może trzeba też w jakiś sposób dokonać pewnych zmian. <clears throat> Optyka Lota się zmieniła. Żona Lota patrzyła nie tam, gdzie trzeba, nie doświadczyła tej zmiany, prawda? Cały czas patrzyła zmysłowo. I dlatego, kochani, kiedy patrzymy na ten świat, kiedy patrzymy na to, co jest wokół nas, właśnie prośmy Boga, prośmy Boga, żeby On namaścił nasze oczy, żebyśmy zobaczyli rzeczy takimi, jakimi naprawdę są, a nie takie, jak szatan chce nam ukazać. Tak sobie jeszcze skojarzyłem. Proszę.
Jest takie powiedzenie, nie wszystko złoto, co się świeci.
Aha.
I historia Lota Abrahama pokazuje, że Abraham, który został w górach, nic nie stracił.
Tak.
W sensie nie był biedniejszy.
Mhm.
A Lot, który myślał, że dokonał dobrego wyboru, dobrej inwestycji i rozwijał swój biznes i tak dalej, ostatecznie został z niczym.
Aha, no właśnie.
Jakby nie tylko ta perspektywa, co będzie lepsze dla mojej rodziny w kontekście zabezpieczenia, ale również wpływu
Mhm. Zatem niech Bóg dzisiaj pomaże nasze oczy, abyśmy właściwie mogli widzieć rzeczywistość wokół nas.
i dokonywać dobrych wyborów.
No właśnie, módlmy się.
Dobry Boże, dziękuję Ci za to, że możemy prosić Ciebie, abyś otwarł nam oczy i właściwie mógł spojrzeć i ocenić rzeczywistość, która jest dookoła nas. Boże, czy dokonujemy dobrych wyborów? Czy nie idziemy na kompromis w dziedzinie wpływu moralnego po to, żeby więcej zarobić, więcej mieć, mieć większy komfort, lepiej się czuć? Panie Boże, bardzo Cię o to proszę. Otwórz nasze oczy i pomóż nam widzieć rzeczywistość taką, jaką jest, w tej długiej perspektywie.
Dziękuję Ci, że Lot miał tą możliwość uczyć się zaufania. Że nie wymagałeś od niego wielkiej wiary, ale Boże, wręcz tak namacalnie, siłą próbowałeś go wyciągnąć z tego miasta, by go uratować, bo widziałeś w nim potencjał. Dziękuję Ci, Boże. Pomóż i nam rozwijać dar wiary, dar zaufania. I błogosław nas w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.
Amen. Dziękujemy, że byliście z nami. Życzymy Wam dobrego dnia, nocy, przedpołudnia, popołudnia, gdziekolwiek jesteście w czasie i przestrzeni.
I smacznego.
<laughs> Cześć.